Dobra. MyRise, lecimy. Dobra. Ciekawe, co tam dzisiaj dla nas przygotowali. Czyli będę musiał jeszcze raz wyjść z tego MyRise. O! Czyżby miał być crash gry? Co jest? Ty, no nie... Nie gadaj. Licznik crash osiem? Bez kita. Oboje wsta... Obaj wstają. Obaj, obaj. <laughs> Sorry. Nie, i to pewnie koniec. To jest jakiś finishing move. Zgadza się? Czy to koniec Chase'a? No, ja jestem stanowany. Nie, dobra, teraz dźwignia i gościu odklepuje. Czy mam tutaj ten? Dobra. Czyli zwycięstwo zależy od zwy-, no, znaczy od wyniku tego, tej walki zależy to, jak się potoczy moja historia. Kur... No ty debilu! A chciałem sobie zawalczyć w Meksyku z El, z El Mago Juniorem. Pierdziele. Kawałek gówna. Ej, ale ja nie lubię... Ja teraz będę niemiły dla... Prawie było, no prawie było. Będę teraz niemiły dla Chase'a. Jakim on jest cymbałem. Ja pierdzielę.
I was in a bit of a philosophical mood last night, and I started to wonder, if you never have a chance to use your finishing move, is it still a finisher? Or is it just a regular old move?
Gościu, ale ja zrobiłem nawet na tobie finishera. <laughs>
What are you getting at?
I guess I was thinking about how dominating my finisher is <laughs> going to be in the W W E, but you guys are probably never even gonna get to use yours, which is
Zrobiłem na tobie, gościu.
total waste of some perfectly good finishing.
I byłeś tyle odklepa odklepania. Dobra, wepal gumę.
I'd like the chance.
Really? Okay, well, how about we have a little fatal four-way finisher match? First one to hit theirs wins.
I'm not gonna waste my time proving some daydream of yours wrong.
Nie chce mi się tego robić. Dajcie mi jakąś walkę.
I know my finisher's legit.
Shawn Michaels. Hey, it's Coach Shawn. Ło! Siu! Kurde! Ale kozak! Wystąpimy w Dark Matchu na N X T. No i pięknie. Jest i on! A zapomniałem sobie dać spiętych włosów. Spięte włosy. Co jest grane? Czemu jestem w stroju treningowym? No kogoś pojebawszy. Dobra, od razu z grubej rury. Siemano! Ale dostałeś na dziurę. <laughs> Spoko, gościu. I back suplex.
Kłopoty dziedzica. Czy to jest dźwignia jakaś? Co on mi w ogóle wygina? I łokieto. Druga lina. Poczekamy, aż wstanie sobie. Dawaj, zio. Ja pierdola. <laughs> Licznik kraszy właśnie przekroczył barierę dwucyfrow-, dwucyfrowej liczby. Panie i panowie, dziesięć! Siema, Henio, możesz zdjęcie. Pa, zapozuję dla ciebie. No, spierdal. <laughs> Tam co się rozsiadamy w klasie. Ona bardzo lubi tą koszulkę. Guns N' Roses, nie? I podchodzi do mnie i mówi: kurde, zajebistą masz tę koszulkę. A ja mówię, <laughs> spierdalaj. No, ale wszyscy tam czaimy moje żarty. Gorzej z tym, że mam aktualnie pierwszą kosę w klasie. <laughs> Jest Dziedzic versus Julki. Dobra, znów sobie mocno zacz... Zrobimy tak, chociaż stanowany jest. Pa, robię ci tak. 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 Tak i kończymy. Kończymy. Do widzenia. No. Kończymy go. Nie. Dobra. Debiut zaliczony. No kurde, dobra, muszę zaakceptować, zaakceptować ten challenge. Nie chce mi się. Nie chce mi się, no.
What are you getting? I don't think you have to worry.
Really?
Deal.
I look forward to.
No, powiedzieliśmy w tym samym momencie. Symulacja. Dobra, fak- bo faktycznie jest użyj finishera, żeby wygrać mecz. No może być i tak, nie? <laughs> Licznik kraszy dwanaście. Ja pierdola. Żeby był dodatkowy wstyd, tylko muszę skontrować jego akcję. Bo to jest kto wykona... No to, to jest chyba kto wykona finishera. Nie musi być, że on odklepie. Eza! Od razu szybciej, od razu lepiej się gra. I zwycięstwo jeszcze odklepał Paragon.
O to chodzi. Pięknie. No i co tam mi masz ciekawego do powiedzenia teraz?
Hey, rookie, you have a passport or no?
Pajacu. Co on ma do mojego paszportu? Oddaj paszport, opuść kraj.
Uh, yeah. Why?
Turns out I have to go back to Japan to finish out one more match of my contract there. W W E thinks a Japanese opponent might try to injure me for leaving, so unfortunately, I have to face one of you guys. But whatever. At least it will be an easy win. So do you want to make the trip or no?
Okej, w Japonii możemy walczyć.
Don't know how easy it will be for you, but I'll do it. When do we go?
Kurde, nie wiem dlaczego mu pomagam.
Not so fast. Obviously, this is a huge opportunity, so Hector and Chase want it in too.
Coś, no ta.
So you're gonna face them in a triple threat match for the right to lose to me in Japan.
Ale wciąż jest o wiele lepiej mimo wszystko.
Good luck.
Dobra, na Chase'ie też mogę wykonać finishera. Albo nie mogę? Mogę. Dobra, i kończymy. Ale łatwo porobieni. O nie, F muszę. Dobra, łatwo. Fajnie. <laughs> Mamy kolejnego winka, panie i panowie. Ale aktualnie nic się nie, nie dzieje ciekawego w tej karierze i to mnie bardzo niepokoi. Halo, cutscenki, cokolwiek? Mieliście się postarać, ta kariera miała być naprawdę dobra. Okej, najładniej to tu nie jest może. Dobra, jesteśmy w końcu w swoim girze, nie? W końcu Syriusz Dziedzic w całej okazałości. Tak można żyć. Dobra, ale wyglądamy groźnie już. Wygląda kompletnie jak ktoś, kogo bym nie lubił. Gościu, ale z czym do ludzi? Okej. Dobra, ale ja... nie najgorzej ta moja postać wygląda. A, wow. Okej. Nie mogę skontrować. Chociaż miałem, mogłem. <laughs> Dobra, finisher. Może się uda szybko, żeby go upokorzyć przed publicznością jego w Japonii, aczkolwiek nie widzę za bardzo tutaj szansy na to. Odzyskał siły. No, wrócił do gry, do akcji w sensie. No jakieś drzewko powinno być, tak jak w poprzednich gierkach. A tu nie ma chyba. W sensie zerknę jeszcze, ale...
Ale mogłem ze zwykłych tak jakby ulepszeń umiejętności sobie tak jakby ten zwiększyć overall do osiemdziesięciu sześciu albo siedmiu. O, w końcu w pozycji siedzącej oponent. To było dziwne. Oj, oj, oj. A mogła być taka ładna akcja. No zajebaliśmy się w akcji, widzowie. O, roll up! Jakie gówno. Pożegnalna walka. Roll up. Dobra, ale przynajmniej on jako postać pewnie dużo nie stracił, ale no bullshit trochę. The Paragon lost his own farewell match. Hashtag savage. Tasha Testik. Ta, no, Tastik. No, kurwa, patyk. Smaczny. Who else is waking up at four A M local time to watch the Paragon J P farewell match? No to się chyba zawie za zawiodła. Savage.
Hey, we have some good news.
<laughs> Mam udawać ten.
Not going to have to deal with us much longer.
Well, maybe if everything works out.
Zszokowanego.
What do you mean?
Triple H feels like he's seen enough from you and the rest of the class, so it's time for an official evaluation.
Is this the P C showcase you mentioned back on my first day?
Exactly. All of the G Ms will be here to see you guys in action. If you impress any of them enough, you might receive a contract offer.
Thanks for helping me.
Thanks for helping me get to this point. I won't let you down.
You put in the hard work and earned this opportunity.
To była taka odpowiedź w moim stylu.
Now it's time to deliver and reap the benefits.
I'll be ready.
We should also mention that each G M is going to be accompanied by a superstar from their brand to help evaluate you guys.
And by evaluate, we mean you're gonna face one of the visiting superstars.
U?
We already know how you do against the other guys here, so we wanted to give you a new challenge.
That all sounds good to me.
O.
So, who will I face?
Well, the options are Oney Lorcan from N X T, Shinsuke Nakamura from SmackDown, or the toughest challenge out of the three, Drew McIntyre from Raw.
Keep in mind, there's no wrong choice, but being a tougher opponent would be more impressive to the G Ms and potentially open more doors. But if you lost, the risk might not be worth it.
So, now that you've had ten seconds to consider this life-altering decision, what's it gonna be?
ten seconds. Okej.
I want to take on the so-called king of strong style. Give me Nakamura.
All right, we'll make it happen. Good luck, kid.
Dobra, widzę, że Nakamura od razu z grubej rury. Oj, no to fajnie.
No, taka ciekawostka dla ludzi niewiedzących. No, super. Nakamura był moim pierwszym idolem wrestlingowym. E, więc tutaj fajne rzeczy. Wow, dobra, to ładne było. Czy ja zacząłem krwawić? O nie, ale combo. Kinshasa! Nie! Atakuje mnie dalej. Nie pinuj, błagam, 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 błagam. Okej. O nie! Kur... Nie żyję. I Resiliency! Miałem możliwość... Jo, pierdziele, ale fart. O mój Boże. Eee, zobaczmy sobie, kto tam jest na ty... poza tym ringiem. Jest Mandy Rose. William Regal. Ej, co jest? No to fajnie. O, finisher. Dostępny. O nie, skontrował. Nieważne. Nie mogłem nic zrobić. Kinshasa trzecia! Kurwa, a, paznokcia se złamałem chyba. Przykro mi.
I know you didn't get the results you desired against Nakamura, but there's no shame in that, and you still showed heaps of potential. With that being said, I'd like to offer you the opportunity to sign with N X T.
It would be an honor. In my opinion, N X T is the top brand in W W E, and I'm only going to help make it stronger.
I'm betting on that. And don't forget to take a moment to celebrate this achievement. You've earned it.
Miłe słowa od Regala.
Thank you, Mister Regal. Promise you won't be disappointed with your decision.
I hope not, but we'll find out soon enough.
Okej. Adam Pearce, okej.
You look good out there against Nakamura, but I didn't see enough to offer you a SmackDown contract today. A win would have sealed it, but ultimately, you came up short.
No dobra, no w sumie chyba lepiej zadebiutować w N X T.
I appreciate your honesty. And while a SmackDown offer would have been nice, I'm happy to be going to N X T.
You should be, and I'll definitely be watching your progress. Good luck.
Dzięki. Mandy Rose.
So no offer from Raw, huh?
A czemu? Ona jest ge- generalnym menedżerem na Raw? Czy, co do chuja?
It would have taken a lot more than what you did today to get a Raw contract. Like maybe if you had beaten Drew McIntyre, but you didn't even have the guts to face him. So no, no offer from Raw.
Ależ może następnym razem się uda.
Well, maybe we'll cross paths some other time.
Nie wiem, czy mogłem to powiedzieć. Nie wiedziałem w ogóle, że na playce jest możliwość... Wow!
There you see the newest addition to N X T's roster making
Mark Thompson. Kto to? Kim jesteś, kolego?
Can I bother you for a selfie? I'd be so thankful. I asked Raul Mendoza when he was through here earlier, and he ignored me. Not that I'm bitter about it, and not that I'd love you to take him down in the ring, but if you wanted to, I wouldn't mind it.
Czyli jestem face'em. Ej, to urocze. Dobra. Nie, czekaj, chyba że nie doczytałem tam. A, mam ten? Pokonać Raula Mendozę? Nie, nie przeczytałem tego całego. W ogóle nie przeczytałem. Usłyszałem tylko, że selfie. Ale no taki uroczy fan, to czemu miałbym mu nie pomóc? Eee, Ortona byś widział? No niestety nie jest to możliwe. Myślę, że Orton nigdy nie opuści W W E. Locations. O, jest więcej tych lokacji, fajnie. Wow! Mogę pójść w lokację G M-a tego. I teraz idę od razu. Do Triple H'a, do Huntera idę. No i pato. Co tam mi powie ciekawego? Zaimponowałem mu czy nie zaimponowałem? To trochę sraka. A nie, William Regal przecież. Co ja sobie myślałem? O, stary pas N X T. Ale tu ładnie, mogę się rozglądnąć? Czemu nie mogę tutaj chodzić? Powinien być tutaj otwarty świat. Dobra, od razu idę do Williama. Pana Williama.
If you haven't already heard, the N X T Breakout Tournament is right around the corner. This year, it's open to N X T and N X T U K superstars who've never received an N X T title opportunity, which means you're eligible.
O. Yo.
What does the winner get?
Confident one, are we? The winner will earn a championship match of their choice at N X T TakeOver. So, are you interested in participating?
Oczywiście, że tak.
This is the opportunity I've been waiting for. I'm in.
Okej. Kto jest w Breakout Tournamencie? O, zawalczę z tag team partnerem Raula Mendozy. Hector, Hector Flores zmierzy się z e, Mansurem. Ciekawe. Pyk. I koniec. Pinujemy go. Jeden. Dwa. Trzy. Łatwe to było akurat. <clears throat>
We stand in each other's way of making it to the finals?
Miałem to samo teraz. Też na początku mnie nie kupił. Eee, so I guess we stand in each other's way of making it to the finals. Okej. Tak, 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 to prawda.
Yeah, looks that way.
Who would have thought after all our battles at the P C we'd be facing each other again with so much on the line?
Hmm.
I saw how talented you were at the P C, so I'm not surprised. But I want you to know that even though we respect each other, I'm not gonna take it easy on you. I want this title opportunity more than anything.
I feel the same way. So may the best man win.
No, czyli będzie ciekawy meczyk.
Oh, look out.
Nie ze mną te, te lotnicze numery. Znam cię na wylot, przyjacielu.
Put down.
Miałem nadzieję na Buckle Bomba. Okej, dobra.
Heading up, thinking big.
Nie!
And using the... And that failed to hit the mark.
Dobra, Hector, to musi być dobra walka. Trzeba coś porobić fajnego.
Knife edge chop echoing through the arena. The damage he's taken is starting to pile up. He had to be prepared to take some damage tonight. What are we gonna see here?
Znowu to robimy. Wiem, że tygodniówki.
Oh, no way. Are you kidding me? Almost Perez is looking for a solution.
Okej, czyli cutscenka.
These two men are giving it their all.
Pokczman. I czegoś takiego potrzebujemy. Jeżeli takiego czegoś nie będzie w przyszłości, to lipa mocna. Bo to dodaje takiego... takiej rozmaitości.
And the referee got caught sleeping. Now we're really gonna find out who wants to advance.
Wait a second, we've got company. It's Joaquin Wilde.
Nie.
And he brought a guest of his own in the form of a kendo stick. Wilde's taking out his frustration after losing in the tournament last week.
Hector Flores has no idea what just happened.
And now Hector's going up top to capitalize.
Ale kiepszczyzna.
This could do it.
Też bym zagrał Syriuszem. <laughs>
Down with the frog splash.
No i masz, dziedzic, wstawaj, przegrałeś.
Secures the victory, advancing to the finals of the N X T Breakout Tournament.
After what Wilde did tonight,
I kompletnie tego...
This superstar looks determined tonight.
No nie, uważam, że to jest średnie, nie?
Whoa, from behind.
No i pięknie. Tak się trzeba obchodzić z gówniakiem.
Gonna settle this right now.
O, jest jakiś brawlik, urozmaicenie.
This matchup is treacherous. Both competitors enter
Pa, od razu mu robimy jakąś akcję. Northern Light Suplex na beton.
inflicting maximum punishment.
Kurde, nie mogę rewersować. O! Co jest? Ja się wystraszyłem. No i magik, widzowie. Co tu się właśnie stało? Wst- Wstałem jakby nigdy nic. I se biegam. Chodźmy na parking.
Catches Wilde looking.
Yo!
Oh.
Popierdzielone gówno.
No waiting. Brings down his opponent, and here it is, Corey. Looking for the LeBell lock. And he releases the hold. I don't think he had it fully locked in.
No i teraz się powinno skończyć, no. Ale nie ma żadnej cutscenki na końcu. Serio? Me and my kendo stick will see you there. Can't wait. Prawdziwy William Regal sprawiłby, że mielibyśmy przypał. Bo ogólnie moim głównym celem nie jest tak jakby robienie W W E dwa K dwadzieścia dwa na moim kanale.
These are for him. He needs to now.
E, aczkolwiek zobaczę, zastanowię się jeszcze nad tym.
Uh-oh.
Jakby to nie będzie taki mój główny content. To jest bardziej tak ze względu na to, żeby nagrać karierkę. Nagrać, postreamować karierkę dla widza.
To the sky.
Oj, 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 dobra, kłopoty w tym momencie są.
Here. There's two.
Nie! Nie trafiłem w Resiliency. Byłem pewny, że mi się uda.
Here is your winner, Joaquin Wilde. Perseverance getting the gritty victory tonight.
Oj, oj.
This win is huge.
No to teraz moja kariera mocno ucierpiała. No i do joberki. No nie widzę innej opcji. osiemnastce, bo w dziewiętnastce fajna kariera.
Whatever it takes.
W dwudziestce spoko kariera.
Looking for the fast lane to the window.
To teraz, jak mieli tyle czasu, wypadałoby coś dobrego nam dać.
Here's the wrapping their opponent's arm. Crossface submission is in.
Oj, oj, ale łatwo.
Swallow your tap, tap, tap. He taps out.
Ja właśnie mało grałem gier fabularnych. Teraz dopiero się wkręcam. I mi się coraz bardziej podobają. No chcę przejść tego Cyberpunka, chcę Wieśka sobie przejść.
Into the world.
No póki co jest mech.
And it
Ale jeżeli się rozkręca po zdobyciu pasa, poczekajmy.
like it was about
You've seemed a bit off lately. What's going on?
It's just some family stuff. I don't really want to get into it.
O, kolega ma problemy.
Dealing with that is sometimes way harder than anything you face in the ring.
To prawda, mądry przekaz.
I hear you. Hey, actually, I need a partner for a tag match. Would you be willing to team up with me? Might be a good way to get my mind off of everything.
E, w teamie.
Yeah, I guess I could do it.
Ay, gracias. Um, any kind of strategy you want to discuss before we team up?
E,
I don't think we need much of a strategy. Just let me do my thing, and I'll make sure we get the win.
chciałbym zgarnąć u- zwycięstwo.
That's not really being a team.
O.
Well, this might just be a one-time thing for me. We'll see.
Mexico Plaza? Spoko, dobra. Jak jeszcze walczymy na jakiejś innej arenie poza W W E, spoko, spoko. Mogę, jak najbardziej. Czyli mamy taki luźny kontrakcik. Jak się nazywa ten drugi kanał? Syriusz Dziedzic Plus. Niestety nie mam możliwości wlepienia linku, jeżeli wlepisz Nio, będę wdzięczny.
young.
E, możesz też wrzucić... A nie, dobra, link do e, głównego kanału jest w informacjach.
This is one superstar I always love seeing in action.
Mansur. Nie wiem, dlaczego on ma długie włosy w tej gierce. Nie czaję, kurwa, co autor miał na myśli. On je ściął dwa lata temu. Dzięki bardzo, Nio. Możecie wbijać na ten kanał.
Ah, uh, who's
No nie trudno jest znaleźć. Isaiah Swerve Scott.
What does that make you, Saxton? Like the annoying neighbor?
Przystojniaczek.
Cops when the music to impact in the corner.
Tak, teamowa akcja. Kurczę. Dobrze nawet ze sobą współpracujemy.
Man, that was a hard landing. Trapping the arm. Crossface submission is in. He is in complete control.
O nie! Dobra. Ciężkie jest to robienie dźwigni w gierce. Ale odklepał.
Big time in this tag team match.
I to Dziedzic zdobywa zwycięstwo. By pinfall.
Nie, ja to sram już. Nie, dziękuję bardzo. Ja, ja odpadam, nie zrobię tego. <laughs> To y, koniec MyRise na dzisiaj. <laughs> Nie będę się tak dawał rolować.